Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam Was na naszym kanale Innowacyjny Dom. Proszę Państwa, dzisiaj po raz kolejny jesteśmy w Krakowie, w Mitsubishi Electric. Tutaj kręciliśmy już kilka odcinków o wspaniałej pompie Mitsubishi Zubadan, legendarnym urządzeniu na polskim rynku. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat klimatyzatorów z Kubą. Kuba opowie nam o tej technologii, którą Mitsubishi ma wymyśloną i to stosuje, bo pamiętajmy, Mitsubishi Electric to nie tylko pompy ciepła, nie tylko klimatyzatory, ale też roboty, ale to już jakby do innego odcinka. W takim razie zapraszam Was, będzie dużo ciekawych informacji.
Cześć, z tej strony Wiktor. Sklejam ten odcinek, który będziecie dzisiaj oglądać, czyli odcinek w sumie o ogrzewaniu klimą, który odnosi się do filmu, który u nas na kanale pojawił się niedawno, czyli do filmu o tym, jak taniej ogrzewać się pompą ciepła, jeśli już alternatywy nie macie, jeśli ktoś źle Wam dobrał urządzenie, albo zamontowane jest ono do domu, który nie nadaje się do tego, żeby ekonomicznie ogrzewać pompą ciepła. Jeśli jeszcze tego odcinka nie widzieliście, to w prawym górnym rogu pojawi się odnośnik, zachęcam do obejrzenia, a w opisie znajduje się link. Film ogólnie się Wam, widzę, podobał, ma dużo więcej polubień i dużo więcej wyświetleń niż zwykle. Zachęcam też do tego, żeby nasz kanał subskrybować, jeśli jeszcze tego nie robicie. Nam to naprawdę bardzo dużo pomoże, Was to nic nie kosztuje, a chcemy dla Was jak najwięcej tych treści publikować. Jest to dla nas po prostu motywacja. Także jeśli to właśnie zrobiliście, to serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W opisie znajdują się numery telefonu do mnie, do Kordiana i do Marcina i znajduje się też link do formularza kontaktowego na naszej stronie internetowej, na którą swoją drogą serdecznie zapraszam, innowacyjny dom kropka com, i przez ten formularz również możecie się z nami skontaktować, jeśli szukacie rozwiązania dla siebie.
Moi mili, przedstawiam Wam Kubę.
Cześć wszystkim. <laughs>
Kuba pracuje w Mitsubishi, właśnie w dziale z klimatyzacjami i właśnie dzisiaj z nim porozmawiamy na temat klimatyzatorów. Jak Państwo oglądają nasz kanał, to na pewno Państwo wiedzą, że Innowacyjny Dom to głównie zajmujemy się ciepłem, czyli pompami ciepła, tworzeniem tego ciepła w Państwa domu, czy pompy ciepła, czy, czy to są kotły na pelet, czy inne rzeczy, ale dzisiaj będzie o klimatyzatorach, bo proszę sobie wziąć pod uwagę, że klimatyzatory to nie tylko urządzenia do chłodzenia, ale też do grzania.
Tak jest, do grzania.
Dobrze, i Kuba, wchodźmy w ten temat, bo ja już tutaj trochę zdradziłem, czyli normalny klimatyzator, który jest dostępny na rynku, on może służyć też jakby do grzania i kiedy to będzie dobre urządzenie do grzania, kiedy nie.
Mhm. Jak najbardziej. Klimatyzator może służyć do grzania. Yy, obecnie na rynku tak naprawdę już chyba wszystkie urządzenia mamy chłodząco-grzejące.
Więc jak najbardziej proponujemy również takie rozwiązanie klientom, żeby z tego korzystali, bo jest to fajna opcja zarówno do dogrzania sobie jakiegoś pomieszczenia, ale możemy skorzystać z klimatyzatorów też jako główne źródło ciepła.
Oczywiście. Oczywiście, że tak. Yy, powiedz mi, czy są jakieś zasady, które yy, bierze się pod uwagę przy planowaniu yy, kupienia dobrego klimatyzatora, bo to trzeba rozwiedzieć, wiedzieć z funkcją grzania, bo każdy ma funkcję grzania, ale wiadomo, że jedne grzeją przy minus pięciu padają, a inne, tak jak Mitsubishi, sobie świetnie radzą przy minus dwudziestu pięciu. Co, co, co ta technologia powinna mieć, żeby się dobrze do, do grzania w zimie sprawdziła?
Tak jest. No myślę, że tutaj tak naprawdę chyba możemy powiedzieć, że to samo co w pompach ciepła.
Tak?
Dobrą sprężarkę przede wszystkim, przebadaną pod każdym możliwym względem, w każdych możliwych warunkach.
Taca ociekowa, podgrzewana.
Taca, oczywiście, podgrzewana taca ociekowa, która u nas jest w standardzie obecnie w tych urządzeniach do grzania.
Tak, to jest chyba... Mhm.
No musimy przede wszystkim spojrzeć na, na moce, jakie osiągamy w tych niskich temperaturach. Tak jak wspomniałeś, jedne urządzenia w minus pięciu już tak naprawdę nie będą w ogóle działały, a tak jak nasze do minus trzydziestu bez problemu sobie radzą.
E, tak, i tutaj proszę Państwa jeszcze musimy powiedzieć, że jest zastosowana technologia, która utrzymuje moc e, grzania przy minus piętnastu stopniach, czyli podobnie jak w Mitsubishi zubadan.
Tak, u nas jest to seria Hyperheating. My tak naprawdę do minus piętnastu mamy sto procent mocy, mocy grzewczej. No a jak wiemy, w Polsce poniżej minus piętnastu rzadko schodzimy. Zdarza się, natomiast jest to rzadkie, więc tak naprawdę cały ten zakres najważniejszych temperatur w roku my obsługujemy.
Tak, Kuba, czy jeśli dobrze rozumiem, czy jeśli mamy klimatyzator Mitsubishi i on ma tą funkcję, że nie traci mocy do minus piętnastu, czyli kupujemy pięciokilowatowy klimatyzator i on będzie wytwarzał pięć kilowatów ciepła przy minus piętnastu, a nie mniej.
Tak jest.
Ok, i teraz musimy też zwrócić uwagę na to, co powiedziałem wcześniej, czyli na tą podgrzewaną tacę. Dlatego, że jeśli tak. tego nie będzie, to, to co się może wydarzyć? Bo nie każdy model to ma.
Tak, nie każdy model to ma. W minus piętnastu, jak wiemy, woda bardzo szybko zamarza, a przy grzaniu takim klimatyzatorem z jednostki zewnętrznej wyciekają skropliny. Najprościej mówiąc.
Tak, czyli zamarza wymiennik, trzeba go e, zrobić defrost i ten defrost, w czasie robienia defrostu, ten, te, ta woda zamarza i cała, cała, całe urządzenie może zamarznąć.
Tak, tak. Tak jest. Tak, może nam zamarznąć całe urządzenie, może nam połamać łopatki, a nawet i rozsadzić wymiennik.
Jeśli...
No, woda, która zamarznie, no może, może uszkodzić ten wymiennik.
Tak. A oczywiście, bo to e, Państwa i na pewno mnie też interesuje, energooszczędność tych urządzeń. Jak to wygląda? Bo tutaj też stosujemy klasy energetyczne.
Tak, jak najbardziej. Klasy energetyczne, jak tak naprawdę przy wszystkich urządzeniach teraz, które możemy zakupić, mamy klasy energetyczne. W przypadku tych urządzeń jest to klasa nawet A plus, plus, plus. A z trzema plusami.
Czyli A z trzema plusami.
Tak.
Czyli najwyższy poziom, jeśli chodzi o pompy ciepła, też osiągalny z, przez niewiele urządzeń, czyli urządzenie tak. będzie się sprawdzało. Stoimy koło pięknych jednostek, czyli to jest model, który wszedł w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Nie do końca. To jest model, który ma już naprawdę sporo lat. On jest oczywiście ulepszany i usprawniany, natomiast jest już wiele lat na rynku, więc jest to sprawdzona jednostka. No jest to nasza najwyższa półka, który ma tak naprawdę wszystko, co możemy sobie zamarzyć. Począwszy od pięknego designu, od, tak, od kolorystyki, od materiałów, bo nie mamy tutaj zwykłego tworzywa, tylko jest to taki panel aluminiowy specjalnie malowany, podwójne, podwójny wywiew, dzięki czemu możemy sobie sterować tym wywiewem bardziej indywidualnie.
Tak, kolorystyki. Mhm.
No i
No i tutaj mamy coś, co jest w sumie bardzo ciekawe, ale o tym porozmawiamy za chwilę.
tak, no dobra.
Jeszcze wrócę do kolorystyki, bo Państwo nie widzą, ale tutaj jest, tu jest biały, tu jest czarny, nad nami jest taki ciemny bordeaux. Powiedziałeś, że ja może też trochę muszę wyjaśnić, że, że ten model jest już od kilku lat i się bardzo dobrze sprzedaje. I powiem Państwu, Mitsubishi ma tą przypadłość, że jak wprowadzi coś bardzo dobrego, to to jest, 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 jest tego delikatnie ulepszane. Kto się interesuje pompami Mitsubishi zubadan na pewno wie, bo ta technologia już ma dziesięć albo nawet dwanaście lat, bo z tego ostatnio słyszałem, a jest tylko ulepszana i nie jest zamieniona przez nic, bo nic innego zostało lepszego wymyślonego. Stąd Mitsubishi nie wchodzi co roku z nowinkami, tylko udoskonala to, to co ma.
Tak jest.
No bo Mitsubishi słynie z, jakby z jakości. Cena jest wysoka, ale według mnie jest adekwatna. Jeśli kogoś, ktoś liczy na tą klasę high-end tak urządzeń chłodniczych, to klimatyzator Mitsubishi jest też dobrym rozwiązaniem. Tutaj pilot dla mnie robi na przykład już, już, już wrażenie. Co on takiego ma w sobie też, twoim zdaniem, bo ja powiem swoje zdanie, czyli jak się weźmie do ręki, to
Pilot. Pilot przede wszystkim jest wykonany tak jak klimatyzator, jest pod kolor klimatyzatora, no i jest tak samo wykończony, więc rzeczywiście biorąc go do ręki, no mamy inne odczucie niż biorąc do ręki pilota jakiegokolwiek od czegokolwiek w domu.
tak, jest solidny, ciężki, z dużym wyświetlaczem, z dużymi liczbami. Tutaj też po pilocie widać jakość. Wspomniałeś, Kuba, o, o tych lamelach tutaj, bo teraz porozmawiajmy sobie o tych dwóch rzeczach. Porozmawiamy o tym, co jeszcze jest jakby w, w środku, ale na to, co widać na zewnątrz.
Okej.
Umówiliśmy, że, że tu jest tworzywo, aluminium, na to jest takie czyste tworzywo nałożone, ale Dlaczego ta klapka przeważnie jest jedna, a tutaj są dwie te kurtyny?
Przeważnie jest jedna, tak jak wspomniałeś, w większości klimatyzatorów możemy sobie ją sterować góra-dół, no i jeszcze w środku, czasem na boki. Natomiast tu mamy pełen zakres możliwości, w zależności od tego, jaki mamy układ pomieszczenia, kto gdzie w pomieszczeniu siedzi. Każdego tak naprawdę możemy zadowolić. Troszkę tu troszkę niżej wiać, tu troszkę wyżej, jeśli na przykład nie chcemy tu wiać, wiać bądź chcemy. Także możemy sobie to naprawdę zgodnie z preferencjami ustawiać.
E, zwłaszcza to ma znaczenie w dużych pomieszczeniach, na przykład mamy salon, klimatyzator i siedzimy na łóżku, e, oglądamy sobie telewizor, a tu klimatyzator wieje nie na nas, tylko przed nami, a to na nas wieje w inną stronę.
Tak.
Tak, to tak, to tak w skrócie. Okej, ale czy to jest połączone właśnie z tym czujnikiem? Co to jest za czujnik, Kuba?
Fajnie, że o tym wspominasz, bo to jest bardzo duży, bardzo mocny aspekt tego urządzenia. To jest czujnik trzy D I C Sensor, który na bazie temperatury
Temperatury, wykrywania. Tak.
bada nasze pomieszczenie, wynajduje nas w tym pomieszczeniu, no bo jak wiemy, my mamy wyższą temperaturę niż, niż reszta pomieszczenia. I teraz w zależności od włączonego trybu na klimatyzatorze, czy to grzanie, czy chłodzenie, możemy albo ustawić klimatyzator tak, żeby na nas wiał podczas grzania, bo, bo wiadomo, że, że zimą fajnie jest poczuć tą, to ciep-, to ciepłe powietrze.
Mhm.
Natomiast podczas chłodzenia ten czujnik nas unika, nie wieje w naszą stronę, żebyśmy nie czuli właśnie tego takiego nieprzyjemnego chłodu latem.
Mhm. Tak, albo nasze dzieci zaczynają się bawić i o to chodzi, żeby ten klimatyzator na nich nie wiał.
Tak.
Fajna funkcja, nie wiem, czy inne klimatory to mają, ten, ten to ma. E, mówi się dużo o też w klimatyzatorach, o ich funkcji oczyszczania powietrza e, i tak dalej. Tutaj jaką technologię właśnie stosuje e, jakby Mitsubishi? Co tam w środku jest takiego?
W tym modelu, najwyższym jaki mamy, mamy wbudowany filtr Plasma Quad Plus. To jest filtr, który na bazie elektrostatyki niszczy, wyłapuje tak naprawdę najmniejsze drobinki, wirusy, bakterie, pleśnie.
Mhm. Czyli nie jest to jakby mechaniczny filtr, tylko bardziej, bardziej działa fizyka, która, jak, jakby która niszczy. Okej, co do głośności jakby urządzeń. Tutaj nie, nie, nie trzeba... W...
Chyba, chyba nie ma o czym mówić, no to jest urządzenie premium i na pewno nie będziemy narzekać na głośność.
Tak. No to, no to nasuwa mi się teraz pytanie. Dlaczego ktoś miałby wydać kilka tysięcy złotych na zakup klimatyzatora ściennego, a nie kupić sobie klimatyzatora takiego, którego sobie ciągnie, rurę za okno? Co przemawia za właśnie takimi urządzeniami, Kuba?
Yy...
Bo, bo wiele ludzi pomyśli, po co mam to kupywać, kupię sobie coś tańszego w markecie, I teraz
Oczywiście, może kupić, ale najprawdopodobniej już po pierwszym dniu go odda.
<laughs> albo będzie walczył,
Te, albo będzie walczył sam ze sobą tak naprawdę. Te, te urządzenia, tak jak powiedział, powiedziałeś, jeżdżące, gdzie wyrzucamy rurę gdzieś tam za okno,
albo do, klima, do kratki wentylacyjnej.
albo do kratki wentylacyjnej, okej, to są urządzenia bardzo głośne. No tak naprawdę ciężko jest upchnąć w jednym małym urządzeniu coś, co tutaj mamy w jednostce wewnętrznej, zewnętrznej i jeszcze pomiędzy jest instalacja chłodnicza, tak?
Tak.
Więc no, no nie ma możliwości, żeby to wszystko, te wszystkie funkcje i, i żeby to dobrze działało, upchnąć w jednym małym urządzeniu.
Tak. Ja Państwu dam takie zadanie, gdy Państwo jednak myśleli o kupieniu, to warto e, zobaczyć, ile to urządzenie ciągnie prądu, ile wytwarza dźwięku, a co najważniejsze, zobaczyć, że jak na opakowaniu pisze pięć kilowatów, to zobaczyć tak naprawdę, jaka jest jego moc e, chłodzenia, bo to może być nawet dwa albo trzy razy mniej niż to, co pisze na opakowaniu, bo marketingowo może to być nazwane, że to się nazywa jakieś tam A B C osiem kilowatów, ale to tak naprawdę nic nie znaczy, co wiemy po pompach ciepła, że kupując ósemkę Zubadana, a ósemkę firmy X Y Z, to to nie jest to samo, no bo pamiętajmy, że Zubadan przy minus piętnastu dalej ma osiem, a pompa e, zwykła może mieć już wtedy na przykład zamiast osiem, sześć i pół.
Tak. Dokładnie. Nie.
E, dobrze, okej. Teraz e, powiedz mi taką rzecz, że porozmawialiśmy na temat kolorystyki, na temat e, ten, czy jak jest, jeśli chodzi o, e, tak, o gwarancję?
Gwarancja. No u nas gwarancja jest pięcioletnia w standardzie i tak naprawdę jedyne co, żeby tą gwarancję utrzymać, no to trzeba wykonywać przeglądy roczne. Dwa w roku. Przegląd polega na tym, że instalator przyjeżdża, no przede wszystkim czyści filtry, bo dobrze też wspomnieć, że każdy klimatyzator ma filtry, które takie standardowe, podstawowe filtry, które wyłapują po prostu kurz, który, który w pomieszczeniu nam gdzieś tam krąży.
Tak.
Więc musi wyczyścić filtry, przejrzeć instalację elektryczną, sprawdzić, czy, czy odpowiednie parametry osiąga ten klimatyzator i to jest tak naprawdę wszystko.
Okej, Kuba, poruszmy teraz taki ważny temat, e, bo większość osób, które ogląda nasz kanał, ma pompę ciepła lub je będzie miało, bo tak, tak jest. Albo inne źródło ciepła, niech to będzie kocioł na pelet. Ja wrzucę hasło klimatyzator jako awaryjne źródło ciepła w domu. Co o tym myślisz?
Jak najbardziej. Ja sam mam zamontowany klimatyzator, którym często w zimę dogrzewam.
Nawet nie jako awaryjne źródło ciepła, a jako takie rozwiązanie, żeby już nie przestawiać głównego źródła ciepła, nie zmieniać parametrów, to czasem jak gdzieś tam mojej dziewczynie jest zimno, no to można włączyć, podgrzać leciutko i tak naprawdę chwila, moment i mamy ciepłe powietrze.
Tak. Tak, powiem Państwu, że ja w własnym domu też mam klimatyzator jako e, źródło awaryjne, ale też jest fajnie, jeśli ktoś ma na przykład fotowoltaikę, ma kocioł na pelet i z tej fotowoltaiki ma jakiś e, po prostu e, prądu mu zostaje, to można spokojnie wykorzystać do takiego bardziej komfortowego, e, komfortowego użytkowania.
Jasne.
Więc uważam, że, że klimatyzator jest dobrym źródłem ciepła w domu i jest też fajnym źródłem jakby awaryjnym. Jest jeszcze taka funkcja, z której ja często korzystam, bo na przykład jak mnie nie ma w domu, to mogę sobie sprawdzić temperaturę, jaką mam w, mam w pokoju.
Jak najbardziej.
Czyli wchodzę na aplikację, loguję się, patrzę, klimatyzator nie działa, ale przesyła mi, te, mi jakby dane o temperaturze w pomieszczeniu.
Tak.
A powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Omówmy, bo mamy chłodzenie, mamy grzanie. Jest taka funkcja automatyczna.
Mhm.
Jak ta funkcja się po prostu sprawuje?
Bardzo dobrze się sprawuje tak naprawdę. My nawet tutaj u nas w biurze korzystamy głównie z funkcji automatycznej. Ustawiamy temperatury, jakiś tam zakres plus minus jeden stopień. No i tak naprawdę urządzenie samo decyduje, czy ono ma teraz zagrzać, czy, czy schłodzić, czy ktoś otworzy okno i troszkę zimnego powietrza wleci, no to troszkę podgrzeje, czy, czy, czy nawet schłodzi, jak, jak więcej osób wejdzie do pomieszczenia.
Tak.
No więc to jest świetna funkcja.
E, tak. I powiem Państwu, że właśnie też stosuję automatykę, ale też stosuję e, u mnie w domu na przykład w lecie. Zawsze o dziewiątej rano się włącza klimatyzator i pracuje do godziny dwudziestej.
Mhm.
E, I w tym czasie trzeba myśleć, że ona nie musi po prostu w kuchni na przykład e, przychodzić, włączać, regulować, tylko ma nastawione dwadzieścia dwa i to pilnuje, żeby jak gotuje się i tak dalej, jest dwadzieścia dwa stopnie. Jeszcze ważna rzecz. Klimatyzator jako biwalentne źródło ciepła.
Mhm.
Albo, proszę Państwa, proszę posłuchać uważnie, bo jest jeszcze jedna rzecz. Jako dodatkowe źródło ciepła, jeśli Państwo są oszukani i mają Państwo źle dobraną pompę ciepła, na przykład jest za słaba. I wtedy klimatyzator, e, że tak powiem, ratuje nam sytuację, bo jest dru- dobrze dobrany, bo jest drugim źródłem ciepła w domu.
Dobrze dobrany.
Czyli w tych temperaturach minus pięć na przykład, jeśli ta pompa już Wam nie dogrzewa, to będziecie mieć klimatyzator, który Wam wspomoże pracę pompy. Tylko pamiętajcie, dobry klimatyzator, który ma funkcję grzania i wtedy nawet przy minus piętnastu można uniknąć włączania grzałki innych urządzeń, bo klimatyzator może pełnić funkcję takiego dodatkowego źródła ciepła i to jest bardzo, bardzo ważne. Zgadzasz się ze mną?
Oczywiście. I będzie na pewno dużo bardziej energooszczędny niż grzałka elektryczna.
E, tak, no bo będzie sobie brało na przykład, nie wiem, szczele, niech będzie minus piętnaście, to dalej C O P tego klimatyzatora będzie gdzieś koło dwóch, a grzałki jeden jeden.
No, myślę, że nawet więcej niż dwa.
No, ja nawet nie wiem, czy to jest dwa, bo pewnie jest więcej, ale powiedzmy, że jest to, że jest to dwa, skoro on do minus piętnastu trzyma swoją moc, no to Znając pompy zubadan, one mają zdecydowanie ponad dwa, jeśli jest yy, minus piętnaście.
Okej, możemy się tak umówić.
Ok, <clears throat> taka rada dla osób, które myślą o zakupie klimatyzatora.
Mhm.
Czy nasuwa Ci się jakieś, na co mają zwrócić, zwrócić uwagę?
Podstawowa rada, mm, poczytać trochę o, o urządzeniach. Mm, nie skupiać się w stu-, y, nie skupiać się nad tym, co tam, ym, instalator nam próbuje czasem wcisnąć, ale po prostu co proponuje.
Tak.
Jeśli coś proponuje, poczytajmy o tym, dowiedzmy się troszkę więcej, przeczytajmy jakieś forum, jakąś broszurę, e, może odpalmy sobie jakiś filmik na YouTubie, tak jak u Was, e, i troszkę więcej się o tym urządzeniu dowiedzmy, bo naprawdę każde urządzenie, tak samo jak w pompach ciepła, jest inne i, e, możemy się po prostu nadziać na, na coś, co nie będzie spełniało w ogóle naszych, e, e, naszych oczekiwań.
Oczekiwań. Powiem Państwu, że warto poczytać, porównać i dowiedzieć się, dlaczego właśnie za klimatyzator klasy premium warto dać więcej pieniędzy, bo może on być na przykład dwa razy droższy od zwykłego chińskiego klimatyzatora, który sobie tam chodzi, ale taki jest, a nie inny. Więc ja jestem, nie mam jeszcze klimatyzatora Mitsubishi w domu, ale planuję te, po remoncie zainstalować właśnie ten model, więc będę pewnie użytkownikiem. Także co? Bardzo Ci, Kuba, dziękuję za tą rozmowę.
Ja również dziękuję.
I co? No pożegnajmy się z oglądającymi nasz kanał.
<laughs> Dziękuję za oglądanie.
Kuba jest przesympatyczny. Proszę Państwa, a Wam życzę zdrowia, uśmiechu, bądźcie dla siebie dobrzy. Przychodzi zima, już pada śnieg. Dbajcie o siebie i kochajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A Tobie, Kuba, bardzo dziękuję.
Dziękuję, do zobaczenia.
Do zobaczenia.